Cześć, witajcie w nowym odcinku. W końcu doczekaliście się, ja też. Mam chwilę czasu, żeby wyskoczyć, połowić. Tym razem będę łowił na lżejszy zestaw. Casting megajaws i Abu Garcia Verdict. Znacie już ten sprzęt. Właśnie montuję zestaw i zdałem sobie sprawę, że jestem w bardzo niebezpiecznym miejscu. Za chwilę zobaczycie w przebitkach, co tu się nade mną dzieje. Więc muszę po prostu błyskawicznie ten zestaw składać, żeby nie zostać ostentacyjnie zbombardowanym przez stado krwiożerczych gołębi. Plecionka, która jest ośmiosplotowa, ciężko się wiąże węzły, bo ona jest jak sznureczek, taka super delikatna. O. Trochę wieje, jest super słońce. Raz za chmurami, raz nie, więc może jakiś szczupak się skusi. Zobaczymy, jak to wygląda. Piękna woda. Zobaczymy, jaki jest hamulec. Tak, trzeba najpierw ustawić coś, co jest w miarę bezpieczne i próbujemy pierwszy rzut. Wow! Mega, mega daleko. No i bawimy się. Naprawdę muszę przejść, bo mnie zaraz zbombardują te gołębie. Ale to jest czysta woda. Rany, jak tu jest czysto. Lata jak samolot. Tam pójdziemy zaraz pod trzcinki i tu obejdziemy to dookoła. Ten jerk przyniósł mi już dwie rybki, dwa małe pistolety. Także mam nadzieję, że i teraz uda się coś złowić, chociaż chyba pogoda taka nie do końca na szczupaki. A widzisz.
No i pierwsza broda. Jednak plecionka, która jest taka ośmiosplotowa, mało sztywna i dosyć cienka, powoduje pewne problemy. W zestawie Abu Garcia Revo 4 SX mam plecionkę czterosplotową od Kastkinga, która jest dużo bardziej sztywna i tam takich problemów nigdy nie było. Jakbym nie ustawił, to zawsze było dobrze, a tutaj widzicie, ale nauka dla Was taka z tego płynie, że dzięki temu, że mam 20-funtową plecionkę, a nie plecionkę jakąś cieniutką 0,16, 0,10, nie odstrzeliłem sobie tego jerka, bo to jest 20-gramowy jerk i przy plecionce 0,16 bez problemu bym to odstrzelił. Poszłoby już się bujać by. Tego jerka bym po prostu bezpowrotnie stracił. A dzięki temu, że mam 20-funtową, czyli to jest 9 kg wytrzymałości plecionka, no nie odstrzeliłem go. Ale czysta woda. Niesamowite. Proszę, korekta multiplikatora, dokręcony hamulec magnetyczny na 8 i dzięki temu nie ma mowy, żeby się robiła broda. Także kwestia tylko ustawienia multiplikatora, hamulców, kontrola kciukiem i nie ma też dzięki grubszej plecionce strat w przynęcie. Pięknie leci, zobaczcie. Także nie ma żadnych problemów. Był za bardzo odkręcony hamulec magnetyczny i dzięki temu prawie odstrzeliłem mojego konarta. No ale uratowała mnie grubsza plecionka, o czym już mówiłem, więc naprawdę nie bójcie się grubszych plecionek, bo przynęty i tak latają bardzo daleko, a grubsza plecionka uratuje wasze przynęty, że będziecie ich mniej po prostu tracić. Szczególnie na początku, jak się uczycie, bo potem jak już będziecie wszystko wiedzieć, co i jak, no to wiadomo, że możecie tam kombinować, ale póki te wasze rzuty są dosyć losowe, tak jak u mnie, no to lepiej się zabezpieczyć. Grunt to się nie poddawać i próbować. No i cały czas się uczymy, wiadomo.
Ryba jest, lecimy kanibalem. Standardowa przynęta na duże ryby. A, chyba dno. Trudno powiedzieć. Tak. Ale to jest głęboko. Jest tak czysta woda. Jest piękne miejsce, naprawdę. Fantastyczne. Nie wiem, czy ten kanibal po prostu duży to jest duży, ale główka chyba jest zbyt ciężka. Nie dziesiątka, tylko może nawet piątka albo w ogóle bez obciążenia. Bo to obciążenie to nie pomaga. Chyba. Tu jest taka górka, łacha, a tu jest dołek.
Ewidentnie nie ta przynęta dzisiaj, bo takie stworzenie po prostu płynie sobie za. Tego nie będę dzisiaj atakował. Zobaczcie, kochani, jaki strasznie pokiereszowany szczupaczek. Ewidentnie brakuje mu oka chyba nawet. To nie wygląda chyba na robotę wędkarza, tylko raczej jakiegoś wydry, może ptaka jakiegoś. Akurat prosto w pysk uderzony. Dobra, ale ewidentnie boi się mojej przynęty, więc marne szanse widzę na złowienie tutaj ryby dzisiaj, bo ja je po prostu straszę. Mam fantastyczne przynęty, fantastyczny sprzęt, ale niestety ryby mówią mi stanowcze nie. Dzisiaj, mimo że pięknie ryby widać, narzucałem się, złapałem kilka brud, zmieniłem też zestaw, znaczy nie tyle zestaw, ile przynętę na dużo lżejszą i musiałem się nią nauczyć rzucać, ale jak widać fajnie wychodzi. Zobaczcie, że rzucam teraz zestawem pod wiatr i nie robią się brody, ale hamulec magnetyczny jest mocno dokręcony i taka jest właśnie zasada. Jak rzucacie pod wiatr, dokręcajcie hamulec, ponieważ szpula się będzie rozwijała szybciej, a wiatr będzie Wam spowalniał przynętę, przez co zrobi się broda po prostu. No i będziecie rwać albo plątać. Ktoś za was demoluje sprzęt, rwie plecionkę, ale o, nawet pod mocny wiatr i zobaczcie, nie ma brody. Hamulec ustawiony jest aż na 8. Tu jest w tym <laughs> multiplikatorze jest tylko hamulec magnetyczny, dokręcony na 8. Nic się nie plącze. Także łowienie jest bardzo przyjemne. Bardzo fajny wobler, głęboko tonący od Salmo. Ósemka. Wygląda jak mała płotka, bo tu widzę, że płoci w tym zbiorniku jest sporo, ale ewidentnie dzisiaj szczupaki nie mają ochoty na atakowanie przynęt. Nawet jeśli ma pod pyskiem rzuconą. No całkowicie pod wiatr i tu było takie delikatne zaszeleszczenie, ale węzła nie mam, kciukiem troszeczkę przypilnowałem. I taka ciekawostka, byłem tutaj 2 dni temu i naprawdę wody było chyba z pół metra więcej. To aż dziwne, bo tu nie można było wejść, a teraz o, mogę tutaj sobie wejść. To jest przedziwne. O, jak pod wiatr. Aż znosi całego woblerka. A naprawdę wody było więcej. Fajne miejsce, ale ryby też są. No pod wiatr. Oczywiście rzuty pod wiatr nie są jakieś mega dalekie, bo wiadomo, że wiatr spowalnia, no i przynęta jest lekka, ale się nie plącze. Kwestia tylko ustawienia multiplikatora. Jeśli macie dylemat, czy w taką pogodę iść, czy nie iść, ła! Plątać czy nie plątać? Plątać. To jest właśnie upierdliwość wiatru. No i widzicie, wcale nie kołowrotek się poplątał, multiplikator. Tylko od wiatru zrobiła mi się pętla na przelotkach, ale tylko cierpliwość was ratuje i opanowanie. O, i odplątujemy bezstratnie.
Słuchajcie, to już koniec tego odcinka. Ryby niestety nie brały, ale dwa szczupaki pod samą powierzchnią naprawdę zrobiły na mnie ogromne wrażenie. No, że po prostu przynęta nie taka, pora nie taka, ciśnienie takie, ale próbować trzeba. Było trochę problemów z lekką przynętą, kilka brud złapałem. Najważniejsze, że nie musiałem niczego odcinać. Banalnie się to wszystko rozplątuje, byle być cierpliwym, chociaż nie zajęło mi to wcale jakichś tam 10-20 minut, tylko sobie kilkadziesiąt sekund, kilkanaście sekund, już wszystko rozplątane, więc nie należy się bać, tylko przyjeżdżać na ryby. No i tyle w tym odcinku. Jak zwykle widzimy się jutro na rybach. Cześć!